Miejsce jest rzeczywiście bardzo szczególne, bo tu nie tylko Katyń, ale mamy pamięć Radomian, którzy zginęli w niemieckich obozach koncentracyjnych, więźniów politycznych, a więc cała martyrologia. I to, co powinno nas wszystkich łączyć, że ci, którzy zginęli tylko dlatego, że byli Polakami, wszyscy mają to samo prawo do pamięci i to jest nasz obowiązek, a nie tak jak do niedawna było, że dzieli się na ofiary lepsze, w cudzysłowie, które zginęły z rąk Sowietów i Niemców, i na te gorsze, które zginęły z rąk Ukraińców. Nie wiem, czy zmiana polityczna cokolwiek w Polsce w tej sprawie zmieni.
Czyli będzie na gorsze tak naprawdę.
Moim zdaniem ona i tak jest bardzo zła, dlatego że mimo tych obietnic, choćby przez ostatnie 8 lat, no praktycznie nic nie zrobiono. Najlepszy przykład jest to, że dopiero 2 dni temu Instytut Pamięci Narodowej wydał zgodę na to, żeby na tym pomniku były słowa ofiarom ludobójstwa. No, czyli to jest cofanie się do tyłu w tym znaczeniu, że jest dyskusja, czy można w ogóle w Polsce napisać ofiarom ludobójstwa.
Halo, słychać mnie? Słychać? Słychać. Dobrze.
I tym bardziej większy szacunek dla organizatorów, że mimo tych kłód, które rzucano im pod nogi, no doprowadzili do tego odsłonięcia.
Dochodzi godzina 13, więc myślę, że zaczniemy tą naszą uroczystość.
Pomnik jest bardzo wymowny, to jest świeca, to jest pamięć, tu jest krzyż, tu jest odpowiedni napis i myślę, że właśnie w młodym pokoleniu jest przyszłość, że oni przejmą pałeczkę w tej sztafecie pokoleń.
Głośniej to, tak? Bliżej? Bliżej czego? Ale bliżej ust? Dobrze. Przepraszam Państwa, ja rzadko mam do czynienia z mikrofonem. Szanowni Państwo, pozwólcie, że
Tak, już się zaczyna oficjalnie. Dziękuję, proszę księdza.
Dobrze.
pomimo chłodu podzielę się.